Cześć, witam was bardzo serdecznie w czterdziestym dziewiątym odcineczku serii Amerykańska Ekspansja. Jest ze mną Magestro.
Cześć.
O, siema.
Cześć, cześć.
No nie wiem, które najpierw. No to co masz najbliżej, masz trzydzieści.
No to jedź tam, bo ja e, cały zestaw ciągnę.
Lecimy tak, z kampanią... Lecimy z kampanią buraczaną.
Kurwa, ja nie tędy mogę jechać. Dobra, już pojechałem, że.
Mm. Generalnie mamy teraz nasrane wszystkiego. Fajnie to podsumowałem. Bo mamy tak, mamy siewy, żniwa, wszystko naraz po prostu.
Ale żeś to brzyd... brzydko, żeś to wjechał tam. Chodź mnie, nag...
Eee,
Chodź mnie nagraj, pokażesz.
myślę, że ktokolwiek chce ciebie oglądać.
No. Żeś się popatrzył specjalnie.
<laughs> Zrąbałeś, jeszcze specjalnie chudy wyłączyłem, nie? Dobra.
A nagrywaj.
Szkoda gadać po prostu.
Ale czekaj, chodź mi się pomóż rozłożyć, bo to nie jest to.
Ja sam się rozłóż, ja muszę kurde poskładać kombajn i, i ruszyć z nim do kukurydzy. Opie, nie ma czasu. Kukurydza wyrośnięta, wszystko wyrośnięte.
Chyba.
Terminy gonią. Ty, ale to ty nie kupiłeś kurde tej talerzówy w końcu.
To miałem kupić?
No przecież mówiłem, mówiliśmy, że wymieniamy, tak?
Nie, bo ja myślałem, że...
Ale no i tak tego nikt nie pociągnie. Widziałeś, że tam jest sześćset koni zapotrzebowania?
Chłopie, siedem osiem będzie szło.
No, kurde, chyba siedem tych ósemek poleci. Ja się tu mieszczę w tej bramie?
Pierdzielisz pan.
O, pie, lajtowo. Dobra, lecimy sobie tym naszym y, brudaskiem na sklep, bo musimy zrobić małe zakupy.
A czym ty lecisz?
Takie małe za sto pięćdziesiąt. Ale co tam? Ej, czym się różni, przepraszam bardzo. A bo ten się składa, dobra. O, dobra, to, to jednak nie w biegu. Mm. No header muszę kupić do kuku, do dużego.
Wiem, wiem.
No, to jest znowu sto pięćdziesiąt tysięcy.
Ja pier... No, jak to mówią.
<laughs> Chciałeś kuku, to masz. <laughs> Na muni, kuku na muni chyba.
<laughs>
Tak, tutaj już mamy sobie posiany rzepak. Rzepak? Chyba rzepak tu jest. Dobra.
No dobra, lecimy z kampanią.
Mhm.
Psiego chudu nie włączę, bo tu równy teren, to nie ma gdzie ściągnąć mnie.
O, co ma równy... Ja pierdzielę, nie, toś teraz palnął taką głupotę. Ja pierdzielę, jak można być takim debilem?
<laughs>
Ej, teraz... Co dają te, te pierwsze stalki?
To, to co?
Co dają stalki?
Jak, o czym ty mówisz?
No, rzetnące. Co to jest? Weź mi to, to skonfiguruj.
W którym ty jesteś headerze, który ty chcesz?
Ostatnim.
E, Ten siedem,
Ja kupię sobie wózek do niego, a nie ma.
siedem szesnaście, tak? Ten na sztywno
Tak, no. Tak na sztywno, co ty gadasz? A one się wszystkie składają? Czy ten tańszy kupują? Bo on też się jednak składa, tylko na zdjęciu nie jest pokazany.
się składa.
No ten przedostatni.
Mi się składa? No to wiadomo.
Składa się. W sensie składa. Y, nóżki mu się składają.
Ale każdy jeździ na wózku.
No. Ale jest najtańszy. Niczym się nie różni. Teoretycznie. To jest różnica modelowa. A nie wiem, jaki wózek jest do niego. Bo nie, nie, ma, nie jest napisane. Ja, do tego mniejszego jest pokazane, który to jest. A, kombajn, ale.
Na całego mnie tu pod górę wyjechał.
A nie, to przecież to przy wózkach jest napisane chyba, nie?
No przy wózku te kliknij T. C.
Ja, kuźwa, którym? Nie, ten jest tylko na ten z Lizarda. A to by musiał być... Nie no, tu są tylko te zwykłe takie. To są do sieczkarni, to jest ropa. Eee. One chyba nie mają wózków. A to jest na dwunastometrowy. Ten też jest na dwunastometrowy. Ten nie ma wózka. Nie. Dużo okres nie ma, ej, nie ma wózka na niego. O, <laughs> no, dopiero są na te pięciometrowe wózki. On się na pewno nie składa? Nie składa się, nie?
Nie no, musi być wózek na niego. Ale czemu nie jest napisane, że wózek pasuje jakiś? Sprawdź ty, bo ja ślepy jestem.
Series X.
E, X, X. Coś to kupił, bo się podpiąć nie da. Dobra, to co? Który wózek? Dobra.
Czekaj, bo ty chłopie, ja nie wiem, coś ty narobił.
Po długości. Na te wchodzą trzynaście, osiem, trzynaście, siedem, piętnaście. Majster, ty głupi paciuloku. Wózek mi masz ogarnąć, a nie tam się bawisz.
O chłopie, update słów wleciał, bo wcześniej było paciu, y, paciuloku, a teraz ciupoloku.
Hmm. To chyba musisz obejrzeć ten materiał. Coś nie jarzysz.
Nie teraz powiedział. A do, a, a dobra.
No, nawet nie wiem, co powiedziałem, ci powiem szczerze.
No właśnie, w tym jest problem.
Ale na pewno nie powiedziałem. A dobra, ten jest na dwanaście metrów, to na dwanaście będzie za krótki, nie?
Nie, no starczy.
Nie wiem, czy działa ten na dwanaście metrów. Nie, wolę ten. No dobra, spróbujemy. Ale wydaje mi się, że to jest za małe. No trzydzieści centymetrów niby, ale... No nie zapnie go. Mm-mm. Ja, ale to wygląda, jakby to było zapięte, bo się nie da go ruszyć. Aczkolwiek on się nie trzyma. Jest dziwne, nie da się ruszyć samego headera, ale wózek go nie trzyma.
No dobra, nieistotne, to i tak kawałek tylko.
Co ty chcesz w ogóle? Gadasz?
No to nie trzyma. Znaczy nie da się go złapać, a nie trzyma.
Puść mnie.
Aczkolwiek trochę to wygląda, jakby trzymał.
Puść mnie, gdzie... Czekaj, gdzie ty jesteś, bo...
No koszę, zaraz będę kosił.
Dobrze jest przecież.
No nie da się go trzymać, w sensie dotknąć, ale jak ruszysz wózkiem, to on się nie trzyma.
Nie da się.
No co robisz, debilu?
Nie trzyma się.
No i co robisz, debilu?
Miałeś rację.
Kurde, no co robisz? Rozumiem, że już masz to pole skończone, jak się nudzisz, a? No kurde, teraz rozwaliłeś mi...
Chłopie.
Ja i teraz... Standard. Y, y, rozwalił i spierdolił, nie?
Ja wolę się ewakuować w tej sytuacji, bo...
Całe, całe majstro, rozwalić i spierdolić.
A nie? Ty, bo tam na howe, hoverboardzie to... Yy, co my mamy? Winogrono?
Jakim hoverboardzie? Co ty znowu pierdolisz za głupoty?
Nie hoverboardzie, baleronie, no. Wiesz, a, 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 a gadasz głupkowata.
No ty pierdolisz głupoty.
Nie. Ja? Ty wiesz, o co chodzi, a...
No kurde, nawet... Nawet nie znasz, nawet nie znasz podstawowej nazwy mapy.
Ty mnie lepiej tira podstawił, bo chłopie pełny zbiornik zaraz będzie.
No to kurwa stoisz tam od pół dnia.
Ale pod rurę.
No to kurwa podstaw. I tak ci jeździ pracownik.
Nie.
No to puść se pracownika.
Na cholerę.
Bo, przepraszam bardzo, jak załazisz po powiecie, to możesz sobie puścić tam pracownika i wtedy sobie możesz łazić, wiesz? Taki, taki, taki protip.
Ale ja jeszcze nie wożę, bo ja nie mam co, jak jest dopiero pierwszy zbiornik. To co ja mam wozić po powiecie?
Nie, ty łazisz po powiecie, jak mnie tu kurde kontrolujesz.
Już powiedział, żebym przyszedł ci pomóc, bo tu nie widziałeś.
Jeden cię nie prosił o pomoc.
To jest ta największa ta wanna?
Kontrolę to jest co, jaka wanna? Jest nasza sześćdziesiątka. Nie wiem, może są większe, wątpię.
Ale w naszym posiadaniu.
No potem mamy zestawy, ale one nie obsługują buraków chyba.
Jak nie obsługuję? Od spodu by się większy...
No, te podwójne nie obsługują.
Większy ten by się w ten...
Mi się wydaje, że nie obsługują.
Pawało olej.
Mm, nie. Mm, tylko tam mniejsze sypki. Randomka przyjmuje wszystko, nawet ciecze.
Load Kingi i potem mamy dwa Winstony. To jeszcze jest Kronka, Kronka ma pięćdziesiąt dwa. No to ma sześćdziesiąt. Kukurydzy powinno być dużo, nie?
Kurde, no piętnaście ton na hektar.
Ja?
No.
Ile my tu mamy hektarów? Pisze trzynaście. czternaście.
No tak.
Małą dawkę dałeś.
Ja dałem.
Mm. No tu na przykład na tym poprzeczniaku nie dawałeś dużo nawozu. No, nawet brakuje drugiej <laughs> dawki.
Nie pieprz, bo pieprzysz.
Mm. Popieprzyć, ale nie spieprzyć. Kojarzę tego typka, co tak gada jak gotuje? Popieprzyć, ale nie spieprzyć.
Nie.
Oddech wampira. Torturować. Źródło życia. Wlać do gara.
Aha! Dwa bułki. E, Anżynki. O, o tym mówimy?
No to te... Gotowe.
Adriano... And, Ad...
Przygotować, przygotować, wstawić zdjęcie na Insta.
Aha, dobra. Wiem już, wiem już.
I bum, macie coś tam, coś tam, coś tam. <laughs> To jest genialne. To jest takie, w sensie, ja też muszę zacząć takie fajne, krótkie materiały robić, ale ten paciulok miał mi przygotować rzeczy, a... I co, przygotowałeś mi? Mody? Nie.
Mówisz, że masz mody. Tylko trzeba nagrać.
Mm, ale... Ty wiesz, że ja y, przygotowuję sobie przynajmniej pół sezonu albo sezon przed wypuszczeniem. Tak jak było z Polską, że miałem cały sezon. A?
Dobra. Yy...
Y, a na razie mam tylko jedno to.
Na święta...
Dobra. Czyli jutro po tym, po...
A?
Po... Po moim kolosie, bo mam kolosa jutro.
No.
O dwudziestej. Nagrywamy tego odcinka. Mamy teraz właśnie czternastą minutę, czterdzieści godzin tego odcinka, więc powinniście to mieć.
Dobra. Do komentarza.
Jak nie będziecie tego mieć, to wszystko wina tego pana, co tu się opieprza i twierdzi, że to ja wszystko robię źle.
Kurde, w kukurydzy się nie, mo nie można skręcać, nie? Co nie?
Znasz treść prawa O M A?
Ja, każda oma siedzi doma.
Nie. To ty chyba znasz inne prawo O M A. Prawo O M A. Nie chodź z jedną, tylko z dwoma.
Aha, nie, masz choć jedną? Oj. Masz choć jedną? Hmm?
Po co ja ci się chwalił? Po co ja ci się chwalił? W sensie...
Ach, fajnie, masz dwie. Oj, ja, ej, kiedy mam dużo do nadrobienia. Do obgadania.
W sensie mi chodzi o tym, że <laughs> nie mam. <laughs> Ty chyba <laughs> nie nadążasz nad tym, co ja mówię.
Mm. Mhm. A, przyszedłem sam, zabrałem dwie.
O, to, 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 to.
A przyszedłem sam, zabrałem dwa omy.
Nie chciałbyś mi kupić motoru K T M?
Nie.
Cross. Hmm. A Yamaha?
Nie.
A obojętnie jaki cross?
Nie.
A. A W S K, ale sto siedemdziesiąt pięć?
Nie.
Hmm.
Nie chciałbyś mi kupić B M W E dziewięćdziesiąt jeden. Yy, yy, wróć. Nie chciałbyś mi kupić niebieskiej B M W E dziewięćdziesiąt jeden w Touringu yy, trzysta trzydzieści i z dwa tysiące szóstego, z dwa tysiące ósmego yy, ostatnie sprzed liftu. Yy, z silnikiem o oznaczeniu nie pamiętam jakim, ale jeszcze z pośrednim wtryskiem.
No. No, ten, Hot Wheelsa, miniaturkę. <laughs>
Wy, wybrnął kurde z tego, nie?
No. Słuchaj.
Kupuję sam miniaturkę.
<laughs>
Ale to jest genialne. Jak szukasz czegokolwiek na YouTubie, to wszystko to są albo sedany, albo kupety, nie? Ale jak szukasz, kurde, czegokolwiek po Facebooku, to wszyscy mają problem z kombikami.
Piątek wieczór.
Dobra, bo ja znowu robię to samo co ostatnio, czyli wszystko i nic.
Bang, bang.
To, to, to co sypiesz to koło tej wieży, czy jeszcze nie masz pełnego tego i...
Nie mam pełnego.
Mhm. O, opieprz. Tak?
Co?
Opieprz?
Pełnego? Pełnego, no kopię, kopię cały czas.
Ale opieprz dostałeś?
Ja?
Nie, ten drugi.
Nie rozumiem.
No kurde, słychać było, że opieprz dostałeś od matki.
To był TikTok.
No to jeszcze lepiej.
A jak to brzmiało? Jak to brzmiało?
No jakby matka na ciebie zaczął krzyczeć.
Nie, bo ja TikToka zobaczyłem jednego. Ten. Ci puszczę muzyczkę jeszcze raz.
Nie, bo prawo autorskie. A może by tak live zacząć robić?
Właśnie. Teraz przez święta byłby czas. No to zwozisz komputer, no nie ma.
Ej, ty jesteś kurwa głupi, czy, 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 czy nie rozumiesz kurwa po polsku?
Na laptopie z tego, z...
Ty nie rozumiesz kurwa po polsku, czy jesteś głupi? Odpowiedz mi na pytanie.
Rada. O co ci chodzi?
Jeszcze może w C C, wszystkie odpowiedzi są poprawne.
Chłopie, na dwa, na dwa. Julka, chłopie, w Elengradzie. My na, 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 na tym. Na Elm Creeku i na Baleronie. Ja pierdzielę, chłopie, co to się będzie działo? Tam niech się lu- ludzie szykują na święta, bo... O.
A czym ty to wypierdolisz? Nie, to już chyba musisz spać, to już ta pora.
To, kończymy zara?
No, to ty, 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 ty już dzisiaj nie pisz.
Zaciągnę jeszcze. <laughs> To jeszcze zaciągniemy zestaw na końcu.
Nie, bo ty, ty już mnie wkurzasz, no to to już nie, nie, to już jest po prostu too late, nie? To już jest too late for you.
Dobrze, jak... Że co?
Ja się dopiero rozkręcam, a do ciebie to już jest too late.
Ty się rozkręcasz?
Mm.
Ale o co chodzi, że z czym?
Nie pierdziela, nie no. Można aż tak nie jarzyć.
Plandekę zaciągnę, żeby nie ten, nie zmokły mi buraki. A pierdalajcie go. Ej, a gdzie tankujesz ten, e, man, ten, tego tira elektrycznego?
No nie znam gaz.
No to gdzie tankujesz?
Na stacji benzynowej.
Normalnie tam można?
Mhm.
Ja pierdzielę, ledwo co wyhamowałem.
Nie wiem, Babik go ostatnio tankował.
Mm. Gdzie jest dieselek? Kurde, to są te długie, bo w tych krótkich. Ja pitole, majster, ty głupi paciuloku, czemuś pieprzył naszą przyczepę do... Yy, w sensie naszą firankę, blandekę, czy Wacek wie jak to się nazywa, do, <laughs> do owiec.
Ja?
Nie, ten drugi.
Przecież Bebik był.
Jeden czort, stawiam na ciebie, bo ty masz takie głupie pomysły. Ja teraz baby był piętnaście minut, nic nie robił i teraz wal na niego.
No a nie? <laughs>
Przyjmij to jak prawdziwy
Dobra. Miejsc przeze mnie, miejsca,
osobnik płci nieokreślonej na siebie i tyle.
miejsca nie było. Trzeba było gdzieś ten, ten, a przecież...
Ja pierdzielę, dobra, ja jadę. Jeszcze takie bajeczki puszczę, to już w ogóle super. Hopie, tu miejsca nie ma. Chciałbyś mieć tyle miejsca na gospie, co tu jak zbudowałem.
Powiedz. Chyba durny jesteś. Kaś ty jest.
Na ciolu, y, polu. Ja, ten od kamieni jeszcze stoi. Ej, kurde, puść tam tego pracownika, ogarnij tego od kamieni na przykład w międzyczasie, jak nie masz co robić do cholery.
Puszcza. Ściego o, pełny stoi już.
No już dwa dni stoi pełny.
A
Bo ja muszę i kosić, i, i tego. Po co wyłączyć tego pracownika?
osiemdziesiąt procent ma. Ale nie będę za nim na, na drugi koniec pola jechał, jak ja tu stoję na tej poprzedce.
To. Ale miałeś tego od kamieni ogarnąć, ogarnąłeś?
Dobra, ogarnę zaraz.
Nie. Zaraz to ja wyjdę z siebie. Zastanawiam się, ile kosztuje wypożyczenie bawełniaka. Sprawdź, ile case kosztuje do wypożyczenia.
A co, dwadzieścia pięć atakujemy?
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy. Już sprawdzam, kolego. Sympatyczny.
Bo wtedy mamy ten za zaopatrzenie do siędzialni.
Case'a? Case'a.
Case'a. John Deere jest beznadziejny.
dwadzieścia pięć.
Ile wypożyczenie?
No.
To jest ile? tysiąc litrów.
Tak? dwadzieścia pięć tysięcy? Nie, to nawet nie jest tysiąc litrów. Po ile są ubrania? dwadzieścia pięć?
No.
No kurde, majster!
To.
Pierdolę ci, nie? Dobra, na razie. Trzymajcie się, na razie, cześć i papa.